Jest to pierwsza edycja, można powiedzieć, pierwsze rozdanie. My przede wszystkim chcemy pokazać tym dzieciakom, bo tak można ich przynajmniej w tych dwóch najniższych klasach określić, jakąś ścieżkę kariery, tak? W państwie, które jest dzisiaj potęgą, jeśli chodzi o żużel, na jednym z najładniejszych, jak nie najładniejszym stadionie żużlowym na świecie. Tak żeby mieli, mieli jakąkolwiek namacalną wizję tego, do czego mogą dążyć.
We are achieving the expectation because uh, since uh, last year in autumn, when we started to discuss the organization of this camp together with uh, Ekstraliga and the P Z M, the, the, the target was to make something which give a big impact to the world of speedway. So now we are achieving these results, and uh, what, uh, uh, what Ekstraliga and P Z M together with One Sport is doing is something incredible. Uh, I'm talking with different, uh, participants from different continents as well, like the Argentinians, the Australians, the Americans, and, and, uh, they are shocked.
Ja wiem, że młody człowiek ma swój rozum i wszystko wie najlepiej. najlepiej. Ja też byłem młody i też wiedziałem wszystko najlepiej i, i teraz się z tego śmieję. E, bo dużo razy ci starsi, którzy im dawają te, te rady, które im może na pierwszy rzut oka wydawają się, że im się nie podobają, to są dobre rady, tak? Czyli trzeba właśnie słuchać takich ludzi doświadczonych, którzy się znają, rodziców, trzeba, trzeba żyć zdrowo, trzeba żyć trybem sportowym.
Dla tych młodych chłopców to jest jakaś taka przygoda, że oni się spotykają tutaj yy, ze sobą, że mają możliwość porozmawiania, czy yy, porozmawiają z nimi sami, yy, tacy jak Greg Hancock, prawda, yy, trenerzy. I to ja myślę, że, że im pokazuje taką drogę po prostu.
To ma sens i dzisiaj trzeba dbać o tych, zadbać o tych młodych ludzi, by w następnych latach wymieniali tych starszych zawodników. Jeżeli nie zapracujemy na to dzisiaj, a w sytuacji, w której się znajduje dyscyplina żużlowa w naszym kraju jest najlepszą ligą i nie tylko, jak i Grand Prix, to właśnie P Z M O T wyciąga rękę do Tych, tej młodzieży, nie tylko w Polsce, ale też w Europie czy na świecie i zapraszają, by właśnie jak, jak najwięcej tej młodzieży w tak trudnych czasach rozwijało się i żeby ko- poko- zaczęło kochać dyscyplinę, jaką jest żużel.
Doświadczenie czy naszych gwiazd, które dzisiaj się tutaj pojawią, Bartek Vaculik, Martin, Tomek Gollob, jest też Greg Hancock, polscy trenerzy, tak, Rafał Dobrucki, Robert Kościecha, Jacek Woźniak, którzy mają im podpowiadać przez te cztery dni, tak żeby cokolwiek z tego kampu wnieść.